Siema wszystkim, Marcin z tej strony, Wiewiór Garage, zapraszam na materiał. T E C dwa tysiące Diesel Injection Cleaner, to jest taka oto puszeczka. Kiedyś robiłem pierwsze płukanie w swoim samochodzie, jak w, usłyszałem o producencie, za, stwierdziłem, że zakupię taką puszkę i zobaczę, jak będzie ona działała na y, czyszczenie moich wtrysków, gdzie byłem bardzo sceptycznie nastawiony do tego różnych y, rodzajów chemicznych y, preparatów. Po czym ja się zdziwiłem, jako profilaktycznie już od jakiegoś czasu przeprowadzam takie płukanki i za każdym razem czas, czasami coś mnie potrafi zadziwić. W samochodzie, który za chwilę Wam przedstawię, yy, została zrobiona płukanka wtrysków, ale została zrobiona ona na zasadzie pół na pół, czyli ja zastosowałem dwa preparaty T E C. T E C dwa tysiące yy, Cleaner Tank Additive i T E C dwa tysiące Diesel Injection Cleaner. Otóż ten preparat yy, wlewamy do zbiornika paliwa. Jeżeli profilaktycznie chcemy sobie wyczyścić paliwo, a nie umiemy sobie podłączyć na przykład tej żółtej puszki, aby zrobić sobie samemu płukanie i czyszczenie wtrysków, to ten preparat wlewamy do zbiornika paliwa. Ale y, można go też użyć, jeżeli wtryski są na przykład już zajechane i tak dalej, to można go bezpośrednio na to użyć, bo on jest bardziej agresywny niż y, preparat z żółtej puszki. Ja zrobiłem mieszankę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli wlałem połowę preparatu tego i połowę preparatu Diesel Injection Cleaner do y, wyczyszczenia wtrysków w samochodzie, który Wam za chwilkę przedstawię. Także idziemy na samochód. Y, jeszcze jedno tylko powiem, że w, tak wygląda czyściutki filtr. To jest czysty filtr, który stosujemy do y, przeprowadzania y, czystości wtrysków, regeneracji wtrysków bądź przeczyszczenia ich, zwał jak zwał. I za chwilę to, co zobaczymy tutaj, da troszeczkę do myślenia. Także samochód Fiat Ducato z dwa tysiące siódmego roku, Multijet sto, silnik dwa dwa, yy, kod silnika bodajże cztery H V albo cztery H U. I pokażę Wam, jak przeprowadziłem płukanie. Czyli mamy bypass w tej stronie, mamy bypass. Tu jest oryginalne y, zasilanie y, pompy paliwa y, z baku, którą wpinamy w zasilanie, y, gdzie wpinamy w zasilanie pompy wysokiego ciśnienia. I tutaj na tym rozgałęźniku wypinamy powrót, to jest ta zielona kostka, i wpinamy naszą, yy, nasz, yy, naszą wtyczkę do zbiorniczka, gdzie będziemy zaraz robili płukanie wtrysków. Jeżeli mamy tutaj zrobiony bypass, czyli połączone mamy jedno z drugim, yy, nie musimy wypinać wtyczki, nie musimy wyciągać bezpieczników, praktycznie nic nie robimy, jedynie tylko nam się check engine pokaże na desce z racji na to, że pompa nie dostaje odpowiedniego ciśnienia z baniaka, ze zbiornika paliwa na całe oprzyrządowanie i my mu robimy sztuczne wymuszenie tego paliwa. Czyli teraz tak, podpinamy nasze Podpinamy nasze zasilanie do zbiorniczka. Musimy podpiąć się poprzez sztuczną pompę, czyli musimy mu podać te paliwo, ponieważ inaczej auto nam nie zapali. Wpinamy się w zasilanie pompy wysokiego ciśnienia i w rozgałęźnik, gdzie już wcześniej wspominałem, dajemy nasz powrót poprzez filterek, który wchodzi nam z powrotem do zbo-, do zbiorniczka. I tak wygląda filterek po wyczyszczeniu. A tak wygląda czysty filterek. Różnicę widać gołym okiem, jak wygląda czysty filtr, a jak wygląda wtrysk po wyczyszczeniu preparatem T E C dwa tysiące w jakości pół na pół. Także zabieram się teraz do montażu. Zobaczymy, jakie będą parametry, czy samochód będzie lepiej działał, czy silnik będzie miał bardziej miękką pracę, chociaż już po działaniu tego silnika z początku, a już po, przy końcu płukaniu już można było odczuć, że ten silnik chodzi znacznie łagodniej, znacznie miękko, więc na pewno to pomogło. Trzymajcie się, hej!